Przecież to damski bokser też, no nie?
Tego nie wiem.
Chyba zapomniała. Proszę bardzo. Czy też wymyślą bajeczkę? Znając życie, wymyślą bajeczkę, no ale to jest chyba czarno na białym, tak? Przeczytać tak kawałek chociaż?
Przeczytaj.
Kawałek tylko przeczytam. Do wglądu, nie ma sprawy, zostawię. Pobicie w dniu dzisiejszym i przed 2 dniami. Utrata przytomności neguje, pobolewanie głowy, zgłasza zawroty głowy, mdłości. I tam dalej wymioty. No i tutaj jeszcze ją skierowali, żeby poszła na obdukcję, no ale nie poszła, no nie. Co teraz wymyślą? Co teraz wymyślą, że to sobie... Co zrobiłam? Oszukałam? Czarno na białym. Ja nie muszę historyjek, ja nie muszę historyjek tutaj.
No jeżeli tam jest w diagnozie pobicie, to ona to musiała powiedzieć w szpitalu, tak?
No oczywiście, no jest wszystko ona, tak, wszystko jest, no jest jej PESEL, no to nie jest oszukane, że
Bo się pytają, z jakich powodów ma obrażenia.